Cześć wszystkim, ja jestem Kawiak Jones, a przed wami ostatni odcinek naszych przygód z prawie pięciokilometrowego podziemnego labiryntu, czyli z jaskini Haritun w Izraelu. W tym odcinku dowiecie się, dlaczego w polskich jaskiniach można umrzeć z wychłodzenia, a w tych izraelskich można się dosłownie ugotować. Wytłumaczę też, dlaczego w tej konkretnej jaskini w przypadku zagubienia się do wyjścia należałoby się kierować brudem. Zapraszam do oglądania.
O, jak miło, prawie stać można.
Nie ciesz się, bo długo to nie potrwa.
Jak zjeżdżalnia. Można się tu po prostu posuwać. <laughs> Jakkolwiek źle to nie zabrzmi, nie Kamila?
To jest jak ten, jak ten, zjeżdżalnia ta wodna.
Tak.
Tylko na sucho.
Śmiesznie słyszę ludzi stąd. Aha, to była droga druga równoległa, można było iść na dwa baty. To dawaj!
Cokolwiek to zabrzmi, jak tokolwiek zabrzmiało.
Przez setki tysięcy lat, aż do czasów ludzkich, ta jaskinia w środku była śnieżno-biała, tak jak skała, w której się wytworzyła. Wszystkie czarne ślady na ścianach to pozostałości po pochodniach i kagankach, z jakimi eksplorowano tą jaskinię aż do czasu wynalezienia elektryczności. Jednak najciekawsza jest geneza tych ciemnobrązowych plam. Jest to najzwyklejszy na świecie brud i pot, wtarty w miękki wapień w miejscach, o które najczęściej ocierają się przebywający tutaj. Intensywność koloru pokazuje nam, jak często wykorzystywane jest to przejście. A dodam jeszcze, że ilość odwiedzających w tej jaskini jest tak duża, że te najbrudniejsze ściany wypolerowane są już niemalże na błysk. Do dzisiaj tylko najciaśniejsze i ślepe odnogi pozostają jeszcze śnieżno-białe. A jeżeli chodzi o mnie, to powiem wprost. Gdybym się kiedyś zgubił w tej jaskini, to drogi do wyjścia szukałbym kierując się właśnie brudem.
Zabranie selfie sticka do tej jaskini po raz kolejny było chyba moją najgorszą decyzją podczas tego wyjazdu, bo jak byłem tu sam, jakoś mi się nim udawało ogarniać, ale jak jesteśmy tu w jedenaście osób, ja jeszcze biegam w trzynaście osób, biegam, nagrywam i są dwie kamery i w ogóle to jest generalnie nie najlepszy pomysł. I teraz dobrze, że Grzesiu jest taki miły i pomaga mi go nieść, bo...
Święte słowa.
Dokładnie. Mówię, polej se Marcin po głowie, na pewno ci to dobrze zrobi.
Tak, bo to najbardziej chłodzi.
Ściągaj kask i Ania ci zaraz pokapie po głowie.
Podziemia zapewne nie kojarzą się wam z ciepłem, a tutaj panuje prawdziwy upał. Przez prawie cały rok, całą dobę utrzymuje się tutaj temperatura około dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Sprawia to, że nawet ubranie się do takiej jaskini to już wyzwanie, bo z jednej strony chcemy być ubrani jak najgrubiej dla ochrony przed otarciami i owadami, a z drugiej strony najchętniej weszlibyśmy tutaj w samych kąpielówkach. Niełatwo znaleźć odpowiedni balans. Jak jeszcze zobaczycie, w tym odcinku kilku uczestników ubrało się za grubo, czym zafundowali sobie prawdziwą saunę.
Wow.
O.
W tatrzańskich jaskiniach panuje stała temperatura około pięciu stopni Celsjusza, w paryskich katakumbach około jedenastu, a więc skąd te różnice? Przecież na pierwszy rzut oka dziura to dziura, ale okazuje się, że dziura dziurze nierówna, bo temperatura pod ziemią zależy od wielu czynników, a najważniejszym z nich jest średnia roczna temperatura panująca na powierzchni. I tak oto na pustyni Judzkiej, gdzie znajduje się jaskinia Haritun, średnia roczna temperatura to właśnie dwadzieścia siedem stopni, a w Tatrach to pięć stopni, a w Paryżu jedenaście. Oczywiście są anomalie, na przykład jaskinie położone nad komorami magmowymi, w których trzeba się poruszać w specjalnych kamizelkach z lodem, gdyż panuje tam temperatura nawet sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Komorę numer dwadzieścia dwa zapamiętałem z poprzednich wyjazdów. Nie tylko przez liczne kociołki wirowe, o których opowiadałem zresztą w poprzednim odcinku, ale również przez wybitnie ciasne miejsce, w którym trzeba się naprawdę mocno nagimnastykować. Ci, którzy się tutaj nie zmieszczą, będą musieli cofać się spory kawałek i iść naokoło. Więc można śmiało powiedzieć, że na największych uczestników czeka właśnie dziura próby.
Ale tu będzie śmieszna dziura, tu został najchętniej was po prostu nagrywać, jak tu wchodzicie.
Powiedz Błażejowi, żeby wchodził z zgiętymi kolanami tutaj, bo inaczej się nie, nie złamie.
Błażeja jeszcze nie ma nad nami. Po drugie myślę, że Błażej wie, jak się złamać.
Tam jest jakieś miejsce?
No jest, zmieścisz się, przejdziesz obok mnie.
Dobra, to weź to kawałek dalej. O. No no toż tutaj jest miejsce, no to nie ma tragedii.
Jak tam, Grzesiu? Jak tam będziesz zwiedzał dalej jaskinię, czy to twój pierwszy i ostatni raz?
Pierwszy i nie ostatni.
<laughs> Pierwszy i nie ostatni.
Znaczy się tam dalej, tak? W dół.
No, teraz tu się wpitolisz.
Rozumiem, że...
Nie wiem, ja tu szczerze mówiąc widzę tylko ten mały kawałek zjazdu, na razie bym go przy nodze, potem go odepnę, jak będzie przeszkadzał, nie wiem co mam robić.
Kuźwa, jak ja to mam teraz wziąć?
Na razie nie, na razie przejdź ciałem, później będziemy myśleć stickiem.
Będę niżej to.
Tam jest w dół, to nie... Tam jest w dół, to nie wiem, czy przy nodze będzie.
Nie przy nodze.
Nie przy nodze.
A podasz to teraz?
Już ci podam. Nie wiem, wspominałem już o tym, że zabranie selfie sticka to był mój najgorszy pomysł na tym wyjeździe. To jest najlepszy przykład na to.
Wszystko się popieści, to się zmieści.
Yy, Ania, zejdziesz niżej, żeby mi podać kamerę? Ja ci mogę odebrać też plecak. Aha, to nie wiem, kto jest za mną. Ja. A, Błażej. Mm. O ja. To jest taka dziura, że nawet mój kombinezon jaskiniowy wbija mi się w dupę, nie? Ci, co mają kombinezony robocze, będą tu cierpieć. Że nawet kombinezon jaskiniowy wbijał mi się w tym miejscu w dupę, więc...
Ja mam tutaj się wcisnąć.
Masz, no jak najbardziej. Na zgiętych kolanach. Niedużo już ci zostało. Jezu, jak masz te kolana powyginane. <laughs> Ty masz termoaktywkę pod spodem, Błażej?
Tak.
O matko. No nic, nie jest ci gorąco? Trochę jest. Trochę?
No.
Hello. I tym sposobem trzeci raz dotarliśmy do tego samego miejsca. Tylko dlatego, żeby rzeczywiście sprawdzić, jak to jest połączone. Tu siedziałem już dwa razy, trzeci raz nie będę siadał. A stąd wyszliśmy, jak szliśmy od szybu. Schodziliśmy szybem na dół. I to jest właśnie to miejsce, gdzie mi się zaczęła kończyć bateria. I teraz jestem tu po raz kolejny. Nazwę to przejście przejściem Kugla, gdyż to on się jak najbardziej zasłużył tutaj do tego wszystkiego. On jako pierwszy się zorientował, że idziemy tą samą drogą.
Nigdy się nie schodzi tyłem po drabinie.
W jaskini Haritun każdy z nas, nawet ci najcieplej ubrani, zostałby chętnie dłużej. Niestety, znajdujemy się na zachodnim brzegu, w tydzień po ogłoszeniu planu Trumpa na Bliski Wschód i wszędzie wokół panują zamieszki i realnie giną ludzie. Nie jest to atmosfera sprzyjająca grupowej penetracji, dlatego zdecydowaliśmy się wyjść wcześniej, żeby móc wrócić przed zmrokiem.
Teraz się zbliżamy do tego miejsca z kurzem. A jak będzie to miejsce z kurzem, to znaczy, że nasza przygoda w tej jaskini dobiega końca.
Ostatni odcinek ten pylasty.
A, dobra, zdejmujemy bungee.
Może to wszystko do ciebie się wszystko przykleja.
Tak. Idziesz, czy ja mam iść?
A ładnie pachniesz, Wojtek.
Dziękuję. Jak stodoła?
<laughs> Jak opuszczona stodoła.
W podziemnym świecie można napotkać rzeki, wodospady czy lodowce. Rozróżniamy nawet podziemny deszcz czy mgłę. W tym konkretnym miejscu doświadczamy wiatru, a raczej przeciągu, gdyż to właśnie tędy prowadzi jedyna droga do tego systemu jaskiniowego. Gdybyśmy mieli do czynienia z jaskinią o długości kilkudziesięciu kilometrów i podobnym otworem, to przeciąg w tym miejscu mógłby wyglądać nawet tak.
O, tam już się znajduje wyjście z jaskini, tam już widać nawet trochę więcej światła. Tam się zaraz będziemy kierowali. Ja czekam tylko na ostatnie dwie osoby, żeby im dać znaka, którędy trzeba iść. O, Kugel, ale masz przemoczony kombinezon. No, trochę się spociłem. O. Wyszliśmy. Zrobiliśmy to. Czyli zadanie na dzisiejszy dzień wykonane.
Weszło nas tyle samo osób, co nas wyszło. Także nasz główny cel, nie zgubienie się, nie zgubienie poszczególnych członków ekipy jest zrealizowany. Wszyscy są zadowoleni i wyczerpani, mimo że spędziliśmy w tej jaskini tylko, nawet nie wiem, która jest godzina, pięć godzin. Wydaje mi się, że to miejsce, które tutaj jest, gdzie widać wszystkich, którzy wracają na tle tej góry, która jest, w której, w środku której znajduje się ta jaskinia, którą właśnie zwiedziliśmy, to jest po prostu perfekcyjne ostatnie ujęcie na ten film. Także dzięki, że byliście ze mną, no w sumie z nami, w tym odcinku. My pewnie widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!